Witam Was, mamy listopad, to warto podsumować, co się udało w październiku zrobić i co będzie wykonywane przeze mnie w listopadzie. A więc może po kolei. Oczywiście, jak dobrze wiecie, Jedi Knight Cal Kestis został przeze mnie zrobiony. Wrzuciłem go na relik ósmy. Na razie mu żadnych omikronów nie daję, gdyż on ma tylko pod Territory Battles, ale jak ktoś ewentualnie myśli, to przynajmniej ten na liderkę warto jest dać. Bardzo mocno pomaga, ale to jak ktoś ma bardzo dużo tych omikronów. Cal Kestis zwykły dostał ode mnie omikron pod T W, który jest dość fajny, bo z Ahsoką Tano mocno współgra, a tej już dawno temu omikron dałem. Chociaż akurat gildię <laughs> będę zmieniał i może troszkę żałuję tego Kala, ale i tak raczej pewnie będzie dalej dobry z Tejronem Malicosem w składzie, no i właśnie z Ahsoką Tano. Dalej lecąc, Kapitan Rex dostał relik siódmy, no to oczywiście droga do Lei Organy, jedna z postaci, i udało się go zebrać w październiku i skończyć. Princess Nissa dostała relik siódmy, tak samo też pod Lei Organę, podciągnięta postać. Scout Trooperka na razie ma relik piąty, no oczywiście cisnę do reliku siódmego, bo też jest w wymaganiach do Lei Organy. Dalej zrobiłem, jak widzicie, dwa ewoki Logreya i Paplo i dzięki temu mam piątkę ewoków na relikach. Dzięki temu można powiedzieć, że mam jakiś skład grający pod T W, po, znaczy pod Grand Arenę, pod T W, raczej mniej, ale pod Grand Arenę będę testował, bo na razie bardzo mocny jest Datacron dla Princess Nisy. No i może na przyszłość też coś się przydadzą. No i przede wszystkim ważne pod kątem nowego rajdu, ponieważ tam ewoki właśnie będą jednym z teamów, który będzie grał ten najnowszy rajd, więc pod to przede wszystkim oni mi się przydadzą. Idąc dalej, tego trooperka podciągnąłem pod relik pięć, żeby móc nim no, na T W właśnie przede wszystkim grać z Lordem Vaderem, między innymi przeciwko Jabbie. Magma, Magma Troopera, podciągnąłem następny trooperek na relik trzy, gdyż całkiem nieźle sobie z nowymi datakronami radzi. No i kolejny Imperial Trooper, z którego mam już, już nie, niewiele mi ich zostało do zrobienia, chociaż wiadomo, podciągać byłoby co, bo jak widać Stormtrooper, Snowtrooper, Shore Trooper na relikach jeszcze nie są, a jednak tak fajnie byłoby wszystkich minimum na ten relik piąty zrobić. No i oczywiście powoli Imperial Remnant, czyli ten Dark Trooper Moff Gideon jest w Conquestie. No nie ma Imperial Trooper tagu, ma tylko Imperial Remnant Empire. Zobaczymy, czy on będzie mocny, ale przede wszystkim będzie to pewnie postać pod Territory Wars, a jak reszta to się wszystko zobaczy. Sporo już właśnie w tej chwili mam tych Imperial Remnant porobionych, no nie mam tylko Stormtroopera i Moff Gideona na relikach, no bo wiadomo, tego drugiego jeszcze nie ma, no Stormtroopera zobaczymy, czy, czy będę robić. E, idąc dalej, e, no to tutaj Captain Drogan udało się go zebrać na Gear trzynaście, no i jak skończę Scout Trooperkę ro, e, robić na Relic siedem, no to oczywiście Captain Drogan będzie przeze mnie robiony. E, I lecąc dalej, no to y, Tarfful, Merrin, no i Saw Gerrera na Gear dwanaście, całą tą e, e, skraję zrobiłem pod event właśnie oczywiście Jedi Knight Cala Kestisa, no i filmik z tego eventu jest oczywiście na, na kanale. I co będę robić? No to oczywiście kończyć właśnie Scout Trooperkę, Captain Drogana, no i będzie, e, będę rozpoczynał event dla Lei Organy. E, zobaczymy, czy uda się jeszcze w listopadzie skończyć. Myślę, że powinno się raczej udać. E, no i plan jest taki, żeby ją zrobić przynajmniej na Relic dziewięć. E, Captain Drogana tak samo Relic dziewięć. No i R dwa D dwa tak samo na Relic dziewięć. No i będę to raczej robił w kolejności takiej, że najpierw Leia Organa, potem właśnie R dwa D dwa, gdyż ten już na Reliku ósmym jest, bo musi być pod event. No i niedaleko będzie właśnie do tego, żeby zrobić go na ten Relik dziewiąty. No i jak zrobię jego, no to zostanie na razie Captain Drogan. Też zrobię mu Relik dziewięć, gdyż no są dość mocni, przynajmniej na razie, bo mają Datacron mega naprawdę mocny. No zobaczymy, co jak się skończy, ale mam nadzieję, że wiele galaktycznych legend, przynajmniej w ataku, jak się już ten Datacron skończy, no to będą w stanie pokonywać, czy to na te Territory Wars, czy podczas Grand Areny. No i cóż, takie są plany, bo wiele pewnie e, poza, poza tym teamem właśnie Lei Organy na Relic dziewięć, e, Captain Drogan i R dwa D dwa się nie uda raczej zrobić, no i przede wszystkim no będzie wszystkie, wszystkie siły pójdą, znaczy no wszystkie, sporo sił pójdzie w event, żeby ją w ogóle odblokować, dać jej ultimate, no i wiele więcej w tym miesiącu pewnie się już nie uda zrobić. To tyle, jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, no to można jak zwykle zadawać je w komentarzach. Spokojnej drogi na cmentarze i z cmentarzy. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.